Oto Getin Mobile, rozwiązanie dające pełną swobodę korzystania z Twojej bankowości w każdym miejscu, w którym będziesz. Aby zacząć, znajdź Getin Mobile w Google Play lub Apple Store. Zainstaluj aplikację na swoim telefonie i sparuj ją ze swoją bankowością. Żeby to zrobić, musisz wygenerować kod w zakładce Ustawienia. Zobacz. W bankowości wygeneruj PIN, który zabezpieczy Twoje transakcje. Logując się po raz pierwszy do aplikacji, możesz to zrobić loginem i hasłem, bądź ustawić logowanie symbolem graficznym. Gotowe. Układ klocków nawigacyjnych dowolnie zmienisz, przytrzymując palec na jednym z nich. Teraz możesz korzystać z mobilnej bankowości. Sprawdźmy historię Twojego konta. Tak przejrzysz ostatnie operacje. Przelew zrobisz równie szybko. Zobacz. Wybierz odbiorcę, wprowadź PIN, potwierdź dane i gotowe. Możesz również automatycznie uzupełnić formularz przelewu, skanując telefonem QR kod z rachunku. Szybko, prawda? Pamiętaj, że korzystając z aplikacji możesz również założyć lokatę oraz spłacić kartę kredytową. To już wszystko. Naciśnij przycisk Wyloguj w lewym górnym rogu. Pamiętaj, najbliższy bankomat znajdziesz szybko, bez potrzeby logowania się do aplikacji.